Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Gdzie jedziemy, pytasz, Paweł? Do Innsbrucka. Wy jedziecie dzisiaj, a my jutro jedziemy, dojedziemy, także wszyscy tam się spotkamy na Bergisel. Ale to był dziwny dzień, no bo z jednej strony pokonałeś Forfanga, a na końcu to on był wyżej.
No faktycznie, <laughs> tak się zdarzyło, że no, gdzieś tam w pierwszej serii ten skok fajnie wyszedł, w drugiej niestety coś przekombinowałem i no i trochę tych pozycji uciekło.
Ale ta pierwsza seria dała ci chwilę wyczekiwanej satysfakcji, bo wszakże pierwszy wygrany pojedynek w systemie KO w turnieju.
No nareszcie udało się wygrać, pokonać rywala w systemie KO, więc miejmy nadzieję, że teraz już pójdzie to z górki.
No ale koniec końców w sumie tak i tak jest dobrze, czy się wchodzi jako lucky loser, czy jako zwycięzca pary, bo chodzi o to, żeby drugi skok był udany, a ten chyba taki do końca nie był.
No nie, zdecydowanie już po wyjściu z progu wiedziałem, że bardzo ciężko będzie coś z tego odlecieć, no i niestety no coś tam nie zagrało, nie jestem pewny co, więc muszę to z trenerem przeanalizować.
Oj, rozgoryczony chłopie jesteś, widzę.
No trochę tak, no wiadomo, no na pewno był apetyt na więcej.
Cieszysz się na to, że ta niemiecka część już za nami, bo austriacka jakaś lepsza być może, czy właśnie te trudności dopiero nadejdą?
Nie wiem czego się spodziewać, jadę z dobrym nastawieniem. Myślę, że skoki będą dobre i że skocznie po prostu w Austrii też mi spasują.
A ta turniejowa intensywność daje się we znaki nogą, czy jesteście tak przygotowani, że dopiero pytać o to Bischofshofen?
<laughs> Nie, no już trochę w nogach czuć, już dzisiaj po konkursie właśnie jak doszedłem do szatni, to tak trochę było poczuć, że zmęczenie się pokazuje, ale cóż, jutro mamy dzień wolny, więc myślę, że znowu trochę energii wpadnie i będę gotowy na... Będę gotowy.
Będziesz gotowy!
<laughs> W końcu, no, na Austrię.
A tam dzień wolny, słyszałem, że dzień medialny jutro kolejny.
A to nie dla mnie, ja nie biorę udziału w dniach medialnych.
Czemu tak jest?
Tylko te gwiazdy. Nie wiem, nie biorą mnie, no. To tam, wiesz, z góry sztab ustala, kto idzie, a na mnie to zawsze omija. <laughs> Nie powiem, że się nie cieszę, no.
No dzięki.
<laughs>
Paliwo przepalamy, inflacja jest, jedziemy tyle kilometrów, a potem takie rzeczy.
No wiesz, jak jest, no. Ja cię lubię i szanuję, ale czasem bym zadychnął.
No to dychnij sobie w takim razie i powodzenia już na Bergisel.
Dziękuję.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.